Dobra, kolejny odcinek leci. Pochodnia. Nie, nie chcę pochodni jakoś. Idziemy, idziemy. O, koleś. Łapaj, włócznie, hej. Łap. Ale fail. Fuck. Teraz niczym Marines trzeba obok niego przejść i go załatwić. Chodź tu, rycerzyku. No. Jakiś rycerzyk będzie się stawiał Razielowi. Tam oczywiście był ten wampir, ale nie należy się nim przejmować. Dobra. Co my tu mamy? Po mojej prawej mamy jakiś przełącznik, a tu mamy jakąś wielką maszynerię. Musimy ją uruchomić. W jaki sposób? Przełączamy przełącznik. I idziemy teraz pokręcić korbką. Okej, maszyneria już się rusza, dlatego możemy wrócić na górę. Jeśli ktoś naprawdę chce zobaczyć, jak tam wygląda, może sobie po prostu tutaj zejść, choć preferuję, żeby zejść tutaj, zanim maszyneria zacznie działać. Po prostu trzy trybiki się obracają i tyle. Jeden jest napędzany siłą mięśni. Na szczęście będzie się kręcić w nieskończoność. Takie fajne perpetuum mobile. Szkoda, że takie w rzeczywistości nie zadziała. A, chciałoby się. No to co, lecimy na górę. <clears throat> Okej. Pociągamy za drążek. Dzięki temu podłoga się obniża. I co teraz? Zaprawdę powiadam wam. Trzeba poszukać klocka, który się wysuwa. Co prawda nie będzie on teraz potrzebny, ale przyda się później. Klocek się wyróżnia, jest szary. O, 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 właśnie o ciebie mi chodzi. Czy ja jestem skazany na ciągłe przeszkadzanie mi? Ja dobrze wiem, co ja mam zrobić. Idziemy teraz tu. I znowu samoobracająca się kamerka. Tu, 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 tu.
Okej, jesteśmy tutaj. Weszliśmy troszkę niżej, pod naszą podłogę, gdzie mamy takie coś. Kamyczki z płonącym rdzeniem. Możemy je przesuwać tylko przez takie jakby szyny, tory. Więc przesuwamy je do końca tych szyn. Te z kolei spalają podparcie podłogi powyżej. Co się stanie, kiedy wszystkie podpory się spalą? Raczej odpowiedź jest logiczna, co się stanie. Ale jednak gdyby ktoś nie wiedział, to się za chwilę dowie. Paskudnie to wygląda, Raziel przesuwa powietrze. Chciałem obrócić kamerę, ale nie zdążyłem. Dwie podpory zniszczone. Zostały dwie. A Raziel coś szybko traci siłę. To chyba od przesuwania tych bloków Raziel traci tyle energii. Dobrze. Trzy zniszczone, zostało tylko jedno. Ostatnia podpora zniszczona. Więc co się teraz stanie? Małe przemeblowanie. I teraz wszystkie klocuszki znowu przesuwamy. Ach, nie ten klawisz. Jakie przesuwamy w taki sposób? Nie Raziel. Tu, w tą stronę. Okej. W taki sposób, żeby można je było ustawić tak jakby po środku. Ten dźwięk oznajmia nam, że dany blok jest w dobrym miejscu. I tak wszystkie musimy ustawić. Na szczęście nie ma tu przeciwników. Gdyby tutaj jeszcze byli przeciwnicy, oj, oj, oj. Nie byłoby łatwo, to jest pewne. <clears throat> Dobra, drugi blok. Dobra, ja wiem, że mi telefon pada. Już od 4 godzin. Ale to już zupełnie inna historia.
Pierwszy raz podczas nagrywania nalałem sobie coś do picia. I co? I wypiłem to podczas pierwszego odcinka. Ciężki jest los nagrywaczy gier. Dobra, nazwijmy to po swojemu, czyli Zagrajmera. Uwaga, ostatni. Co się stanie? Podłoga zjedzie jeszcze niżej. Zaskoczeni? No, sądzę, że nie bardzo. Wybieramy sobie którąś z dróg i tak ona nas doprowadzi w to samo miejsce. Tak sądzę. Auto obracająca się kamera. Hurra! To oznacza tylko jedno. Cholera, gdzie jest? Aha, jestem w złym miejscu. Złą drogę obrałem. Przepraszam. Musimy zejść w dół. Co nas tu spotka? Co nas tu spotka? Przed wejściem ważny zapis. Czy ja nie mogę troszkę sobie odnowić tego życia jeszcze w tym miejscu? Gdzie jest najbliższy portal? Czy w ogóle tu jest jakiś portal? Na górze może? Nie, nie ma. No dobra, trudno. Trzeba będzie iść tak. Idźmy więc. <clears throat> A! Niezła miejscowa.
Show yourself, creature!
Do you not recognize me, brother? Am I so <coughs> changed?
Velkaya?
Yes, brother. You should have stayed where the Master sent you, Raziel. You will find Nosgoth less pleasant than you remember.
What has become of my clan? Answer me, little brother, or I will beat an answer from your horrid lips.
Everyone is afraid, sibling. You awake to a world of fear. These times of change are so unsettling. Do you think I feel no revulsion for this form? Do you believe for a moment that our Lord would risk his empire upon an upstart inheritance?
Enough riddles. What are you saying?
You are the last to die.
To die. Okej, nasz pierwszy boss. Ojojoj, Raziel wiej. Dobra, szybko, bez zbędnych tam jakichś pierdół. Jak go pokonać? Dosyć łatwo. Choć jest jeden problem. Nasz pierwszy boss potrafi przechodzić przez metalowe przeszkody, takie jak na przykład bramy. Bum. Oj, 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 ała, to będzie bolało. Raziel, uciekaj, aj. Witaj w świecie astralnym. Drugi minus. Nasz wróg także umie wejść do świata astralnego. Nie wierzycie? Spójrzcie. On tu idzie. Szybko, Raziel. Do świata materialnego i run! Na szczęście jesteśmy troszkę szybsi od niego. Troszkę. To dobre określenie. Na szczęście kamera się sama odwraca. <clears throat> Gdybyśmy nie zdążyli otworzyć tej bramy, nasz przeciwnik, czyli brat Raziela, po prostu by sobie przez nią przeszedł. Chodź! Chodź! Na szczęście przez zwykłe ściany nie umie przejść. Dobra, liczę do trzech i wyjdę do ciebie. No, wyszedłem. Chodź, bestia. Chodź, chodź, chodź. Nażryj się metalem. Skoro, że były tylko dwa takie <clears throat> pułapki, że to możemy tak nazwać na niego. Teraz nadszedł czas na ostateczne jego zniszczenie. A oto jak on sobie przechodzi przez ścianę. Przez zaporę. Przez bramy metalowe. Teraz tylko pytanie, z której strony jest to, czego ja szukam? Oby z drugiej. Matko! Matko! Jestem zgubiony. Chodź do mnie. Chodź, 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 chodź. On tu jest, on tu jest, on tu jest, on tu jest. Nie zdążę, nie zdążę. Zdążyłbym. Udało mi się, czy nie?
Tell me, Melchiah, where can I find Kain?
Tak.
The Master is beyond your reach, Raziel. He makes himself known when he sees fit, not when commanded. I Am released.
You have done well, Raziel.
Am I reduced to this? A ghoul? A fratricide?
Elevated, Raziel, not reduced. Consuming Melchiah's soul has endowed you with a new gift. Insubstantial barriers such as these are no impediment to you in the spectral realm. Will yourself to pass through, and you shall.
Dobra, dzięki pokonaniu tego przeciwnika dostaliśmy nową umiejętność. Jaką? Ano taką, że teraz w świecie astralnym <clears throat> możemy sobie przechodzić przez metalowe drzwi. Co oczywiście pokażę. Napieramy na drzwi. Zium, i jesteśmy po drugiej stronie. Coś pięknego po prostu. I teraz tylko wystarczy stąd wyjść. Tylko pytanie jak? Tutaj. Chcę się tylko stąd wydostać i to będzie na tyle. Przynajmniej na razie. Jakby na to nie patrzeć, to jest ten moment, do którego kiedyś doszedłem. Nie no dobra, jeszcze pamiętam, co trzeba dalej robić. Ale już dalej nie bardzo wiem, co trzeba robić. Teraz gdzie jest ten klocuszek, którego wyciągnąłem? Tutaj jest. Pomoże nam on się wydostać. A tutaj nie ma żadnego przejścia między światami. Chyba. Chciałbym się wydostać z tego świata astralnego. Choć nie powiem, jest fajny. Dobra, to są kolejne drzwi, które możemy przejść za pomocą umiejętności zdobytej od naszego brata.
Return to the sanctuary of the clans, Raziel. Melchiah's soul has endowed you with the means to gain entry. Beware, however, this hollow derelict is abandoned, but not uninhabited.
Okej, dobra. Teraz głos w naszej głowie powiedział nam, żeby wrócić do naszego sanktuarium klanu. A umiejętność brata Raziela nam w tym pomoże. Ale to już nie dzisiaj. To już w kolejnym odcinku z serii. Zagrajmy w Legacy of Kain: Soul Reaver. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Na razie.